Dzień dobry, to jest bardzo ważny dzień w naszej kampanii i ja bardzo się z niego cieszę. Dzisiaj za chwilę złożymy w Państwowej Komisji Wyborczej 150 tysięcy podpisów. Pamiętam dobrze, kiedy zaczynałem, kiedy podejmowałem decyzję o tym, że będę kandydował na prezydenta, bo w Polsce potrzeba dziś bardzo bezpartyjnego prezydenta i realnej zmiany polityki. Wielu mówiło, to się z pewnością nie uda, nie uda się przekroczyć tego progu, nikt tego nie poprze. Pamiętajcie Państwo, że zgodnie z kodeksem wyborczym to nie kandydat sam się zgłasza na prezydenta, tylko zgłasza go 100 tysięcy obywateli, potwierdzając to podaniem swoich danych i podpisem. My tych podpisów zebraliśmy więcej i pewnie zebralibyśmy jeszcze więcej, tylko że sytuacja, którą mamy dzisiaj w kraju, uniemożliwia albo bardzo utrudnia prowadzenie takiej akcji. W duchu odpowiedzialności zrezygnowaliśmy z tego i dzisiaj uznaliśmy, że jest ten moment, w którym po prostu przynosimy te podpisy i będziemy prosili Państwową Komisję Wyborczą o zarejestrowanie mnie jako kandydata na prezydenta. To jest bardzo ważny moment, bo on też pokazuje siłę naszego ruchu. Te podpisy, tych 150 tysięcy podpisów, które są w tych kartonach, to są godziny, dni, tygodnie pracy naszych wolontariuszy. Wolontariuszy, którzy często brali urlopy, którzy często mokli w deszczu, którzy często jeździli z województwa do województwa, żeby się nawzajem wesprzeć, którzy urządzali sztafety w ramach województw, jeżdżąc po poszczególnych miejscowościach, którzy naprawdę stawiali sobie ambitne cele i te podpisy zbierali. To też bardzo wzruszający moment, nie tylko dla mnie, ale pewnie dla tych kilku tysięcy ludzi, których pracę koordynowała między innymi obecna tutaj Agnieszka Buczyńska, Ewa Hajdukonis na szczeblu centralnym naszego sztabu koordynowała zliczanie, weryfikowanie tych podpisów. Ale to nie jest koniec drogi, to jest bardzo ważny etap, który mam nadzieję doda nam wszystkim jeszcze więcej siły, energii i takiego przekonania do tego, że ten cel, który sobie postawiliśmy, jest do osiągnięcia. Uruchomiliśmy olbrzymią społeczną energię, stąd na naszych kartonach dzisiaj hasło dziękujemy. Dziękujemy Wam za to, że ta nadzieja, o której wszyscy rozmawiamy od kilku miesięcy, dzisiaj się materializuje. A ponieważ jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy, a ja głęboko jestem przekonany, że polityka jest od tego, żeby przydawać się ludziom, a nie przydawać się politykom, wszystkich 16 biur ekipy Szymona, naszego wolontariatu, działa teraz w trybie pomocowym. Od kilku dni ogłosiliśmy, że każdy, kto potrzebuje, może zgłosić się do naszego biura i zrobimy mu zakupy, pomożemy mu w taki sposób, w jaki możemy pomóc, żeby nie musiał wychodzić z domu i ryzykować zarażenia koronawirusem. Szczególnie tę akcję adresujemy, prowadzoną przez naszych wolontariuszy, do seniorów, do grupy, która jest najbardziej zagrożona. Uruchomiliśmy też na naszym portalu facebookowym Porady prowadzone przez Przemka Staronia, nauczyciela roku 2018 roku, który codziennie od poniedziałku będzie rodzicom tych dzieci, które muszą zostać w domu ze względu na zamknięcie szkół i przedszkoli, podpowiadał, jak sensownie prowadzić domową edukację, jak nie zmarnować tego czasu, jak sprawić, że dziecko będzie zajęte, rozwinięte i wróci do szkoły, nie mając poczucia, że ten czas został zmarnowany. Prowadzimy też live czaty z ekspertami, a od jutra chyba, bo wczoraj to przyjechało, wprowadzamy do naszych biur do rozdystrybuowania koperty życia. To jest znany na świecie pomysł, w Polsce również, ale myślę, że to jest czas, żebyśmy się rzeczywiście jeszcze bardziej przydawali i robili całe to dobro, które możemy zrobić w tej trudnej sytuacji. Te koperty życia, wiecie Państwo, jak to działa, dedykujemy to szczególnie osobom starszym. Całą dokumentację medyczną, informacje o alergiach, o przebytych chorobach, o branych lekach wkładamy do tej koperty. Kopertę umieszczamy w lodówce, na lodówce przyklejamy ten magnes, który jest w środku i wtedy ekipa pogotowia ratunkowego przyjeżdżająca do domu wie, że w tej lodówce można znaleźć całą dokumentację medyczną osoby, która może nie być w stanie w tym całym stresie, w nerwach albo w stanie zdrowia podać tych informacji. Mam nadzieję, że to się nam przyda, bo tak jak powiedziałem, głęboko wierzę w politykę, która się przydaje, głęboko wierzę, że w polityce dawno już do historii przeszedł czas brania kopert, teraz my będziemy koperty rozdawać. To jest, jak mówię, dla mnie też bardzo osobiście wzruszająca sytuacja i bardzo ważny dzień w życiu, więc jeszcze raz chciałem z całego serca podziękować całej mojej ekipie, wszystkim tym, którzy doprowadzili nas do tego miejsca, a wszystkim tym, którzy mi przez kilka miesięcy powtarzali: nie uda się, nie wierzymy, nigdy tego nie zrobisz, nikt za tobą nie stanie. Pokazuję tych wszystkich ludzi, tych 150 tysięcy podpisów i mówię, zmienimy Polskę, zmienimy Polskę, bo jeżeli taka energia jest w niej, to nie mam wątpliwości, że jesteśmy w stanie to zrobić. Serdecznie Państwu dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, to ja jestem do dyspozycji.
Jak kandydat na prezydenta ocenia wczorajsze działanie Prawa i Sprawiedliwości, które złamało kworum w Senacie i nie chciało pracować nad zmianami specustawy w sprawie koronawirusa?
Jak już to powiedziałem wczoraj, zresztą chyba nawet w pani stacji, w takich sytuacjach ciśnie mi się na usta pewne powiedzenie marszałka Józefa Piłsudskiego, który deklarował albo raczej sugerował, do czego nadaje się część polskich polityków, a nie do robienia polityki.
Do kamer poprosimy.
Nie chcę tutaj go zacytować dosłownie. W takiej sytuacji, jaką mamy w Polsce, w sytuacji rzeczywiście, w której no, każdy partyjny interes powinien zejść na dalszy plan i powinniśmy wszystkie siły i środki, i całą energię, jaką mamy, zaangażować w to, żebyśmy razem stawili czoła temu zagrożeniu, które narasta i które przez kilkanaście tygodni będzie dezorganizowało nam życie. To minie, ale tych kilkanaście tygodni rzeczywiście jest kluczowych. To jest zachowanie skrajnie nieodpowiedzialne. To jest zachowanie, które nie mieści się moim zdaniem w żadnych kanonach politycznego, cywilizowanego zachowania. Teraz wszystkie ręce na pokład, oceniać się będziemy później, wyciągać wnioski będziemy później, konsekwencje wyciągać będziemy później. Teraz musimy jak najlepiej, jak najszybciej ten czas przetrwać. Proszę też pamiętać, że coraz więcej osób w kręgach władzy w różnych krajach zmaga się z koronawirusem. My musimy dzisiaj załatwić wszystkie rzeczy, które mamy do załatwienia w pierwszym możliwym momencie, bo nie można wykluczyć, że jutro Senat albo za tydzień będzie w kwarantannie, albo jakaś część rządu, bo jakiś minister z kimś się spotkał na jakiejś konferencji międzynarodowej, jak to było w przypadku generała Miki. Widzimy już dzisiaj, czy wczoraj w CNN, że prezydent Trump ma zdjęcia z sekretarzem prezydenta Brazylii, który jest stwierdzonego ma koronawirusa, a w weekend panowie widzieli się, wymieniali uściski dłoni. Premier Kanady jest w kwarantannie, bo jego żona jest osobą zakażoną. To naprawdę jest tak, że my musimy wszystko zrobić jak najszybciej. Nie ma tu miejsca na zrywanie kworum.
Czy teraz już powinien być rozważony plan B, czyli przesunięcie terminu wyborów, w związku z tym, że trudno jest raczej prowadzić kampanię w takiej sytuacji?
On już jest rozważany i myślę, że jest na stole jako opcja. Przypuszczam, że pokaże się to wszystko w przyszłym tygodniu. Przyszły tydzień będzie kluczowy, dlatego że patrząc na to, jak rozwijała się ta epidemia w innych krajach, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu zaobserwujemy znaczny wzrost stwierdzonych przypadków. Wtedy się okaże, jak radzimy sobie pod względem zaopatrzenia materiałowego placówek ochrony zdrowia, bo już zgłaszane są różnego typu problemy. Wtedy zobaczymy, to będzie ten stres test dla naszego państwa i dla naszego systemu. No i wtedy, jeżeli będzie taka konieczność, to władze będą moim zdaniem zmuszone do podjęcia decyzji o wprowadzeniu stanu nadzwyczajnego. Jeżeli zostanie wprowadzony stan wyjątkowy, to wybory nie mogą odbyć się 90 dni po zakończeniu stanu wyjątkowego. Te decyzje podejmuje prezydent na wniosek Rady Ministrów. Zobaczymy, czy takie okoliczności w przyszłym tygodniu będą i czy takie decyzje zostaną podjęte. Moim zdaniem rzeczywiście są pewne przesłanki, które mówią, że to jest broń atomowa, ale być może nie mamy innego wyjścia, musimy zastosować to rozwiązanie. Zobaczymy w przyszłym tygodniu. To jest kwestia obsady komisji wyborczych, to jest kwestia tego, czy jakieś obszary Polski nie będą objęte kwarantanną, a więc ludzie nie będą mogli wypełnić swojego prawa, ale też pytanie o to, czy jesteśmy przygotowani, bo proszę zwrócić uwagę na to, że Francuzi mają 15 marca wybory samorządowe, mają dużo więcej stwierdzonych przypadków koronawirusa, a mimo to wczoraj prezydent Macron podjął decyzję, że wybory zostają utrzymane przy zastosowaniu trochę bardziej, że tak powiem, zaawansowanych środków bezpieczeństwa. No jest jeszcze jedna też rzecz, że my kandydaci, którzy nie mamy dostępu do mediów publicznych, nie jesteśmy w stanie w tej chwili faktycznie prowadzić kampanii. Nie ma spotkań żadnych, bo wszystkie żeśmy praktycznie odwołali. Nie ma możliwości prezentowania swoich poglądów w mediach, dlatego że studia telewizyjne zostają zamknięte i tak naprawdę przechodzą na tryb gości zdalnych. Jest tylko jeden kandydat, który jest w państwowych mediach, w państwowej telewizji i jest tam non-stop, więc nie wiem też, czy da się utrzymać te wybory ze względu na sposób kampanii, jaką się prowadzi. Zobaczymy, co będzie. My jesteśmy gotowi i na plan maj, i na plan wrzesień.
Ale powiedział pan o Francji, a we Francji jest większa dostępność do testów na obecność koronawirusa. Tutaj w Polsce jest z tym problem.
Jest problem i powinniśmy zrobić wszystko. Mam nadzieję, że minister Szumowski razem ze wszystkimi, których to dotyczy, rzeczywiście nad tym pracuje, bo te argumenty są oczywiste. Im więcej się testuje, to pokazuje Korea, pokazują to inne przypadki. Im więcej wykonanych testów, tym szybciej ludzie, którzy nie mają koronawirusa, mogą dalej pracować i normalnie funkcjonować, a więc skutki dla gospodarki są mniejsze. My jesteśmy pewniejsi, nie ma potrzeby rozbudowywania tak tego systemu zabezpieczeń sanitarnych na wszystkich, tylko na tych, którzy rzeczywiście są chorzy, a tych, których możemy zdiagnozować wcześniej, możemy też wcześniej leczyć, jeżeli będzie taka potrzeba. Więc jak najbardziej testy w jak największej ilości w systemie odpłatnym, nieodpłatnym, w każdym możliwym. Być może testy przesiewowe, te kasetowe, które stosuje się na świecie. Powinniśmy się dzisiaj rzeczywiście nad tym skupić, ale no, wie pani, to jest tak, że pasy się powinno zapinać w momencie, w którym się wsiada do samochodu, a nie kiedy jest wypadek. I dzisiaj mamy sytuację, w której musimy łapać 1000 srok za ogon, bo tu brakuje maseczek, tutaj musimy zabezpieczyć respiratory, tutaj musimy postawić 19 szpitali zakaźnych, tutaj musimy zrobić 1000 innych rzeczy. Jak wszystko robimy naraz, to się nagle może okazać, że w żadnej z tych rzeczy nie zrobimy wszystkiego, co było możliwe.
Dziękuję bardzo.